Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z aktualizacji z Klubu Romantyki. E, troszeczkę przegapiłam, szczerze, bo myślałam, że będzie dwudziestego drugiego i się e, nie spieszyłam. Mm, także co, razem z Wami e, sobie instaluję, zobaczymy co nowego. A, i chciałabym tym samym poinformować o nowych zmianach, e, bo ja aktualnie szykuję się do obrony prac, którą mam na początku e, lipca. Więc teraz ten czas na nagrywanie to, to nie, to bardziej się uczę, ale też trochę nagrywam, żeby nie zwariować przez tą naukę. Um, I chciałam powiedzieć, że na razie będą się pojawiały znowu filmy bez głosu z Klubu Romantyki. Na pewno kiedyś wrócę, bo to jest takie, jak wiecie, ten, taka parabola. Raz mi się chce, raz mi się nie chce nagrywać z głosem, um, a bez głosu nie ukrywam, że jest dużo prościej. Okej. Z radością czy informujemy, że w Klubie Romantyki pojawiło się trzydzieści jeden nowych rozdziałów waszych ulubionych opowieści. Co? trzydzieści jeden? Ja cię kręcę. Koniecznie zapoznajcie się z naszą najnowszą historią pod tytułem mm, Jeden ogarnie nas mrok chyba. Albo i ogarnie nas mrok. Wyruszcie w głąb tajemniczego świata otoczonego mgłą i pradawnym lasem, w którym nocą śpiewają zmory i wędrują kościeje. Bądźcie jednak ostrożni, w mroku czai się zagrożenie. Ja nie... Dobra, nowe to okej, patrzmy na nowe. Złamane serce Astrei, The One Vol dwa, Bezduszna. Ja wiecie, na co czekam najbardziej? Czego nie ma. Już wam pokażę, czego nie ma. Kali. Czekam na Kali. Przy okazji zobaczmy sobie, kiedy będzie następny. ósmy, dziewiąty sierpień. Okej. Dobrze, ale ja sobie mimo wszystko siedzę w wszystkim. No to co? Będzie, będą się pojawiały odcinki od końca oczywiście, żeby w miarę ze wszystkim być jako tako na bieżąco. Stare historie też ponadrabiam, też podokończam, mimo że troszeczkę czasu. Przepraszam bardzo, dlaczego nie mam reklamy? Smuteczek. Nagrody? Nie rozumiem tego chyba. Coś, coś nie do końca chyba rozumiem. Codzienne logo. Okej. Minuty za trzynaście godzin będę mogła odbierać jakieś logowania. Darmowe brylanty. Dlaczego za... Obejrzyj? Nie ma. Aha! Czyli za dwieście siedemdziesiąt siedem godzin dopiero będzie reklama. Mm. Od drugiego odcinka historii zarabiaj pięć plus trzy. Okej. Mm.
Ciekawe to wszystko jest. <laughs> To rozpocznij teraz sole. Jakby... I zaczynam śmieć jak ta połowa młodzieży, która się wysłuchać nie umie. Sekret Niebios, ten pierwszy, to ja mam praktycznie wszystko wykupione. Nie wszystko, bo nie wszystkie ścieżki przeszłam, ale praktycznie wszystko. Mm, tak samo w większości się staram. Na razie mi to nie grozi, mam te dziewięć tysięcy diaksów. E, jakbyście się pytali jak, no to po prostu zbieram, a sama nie gram. I też niestety często mam tak czas grać, że jest brylantowa gorączka. Mm, także wiecie, ja na, nagranie jednego odcinka z ręką na sercu to jest od czterdziestu minut do nawet jednego tygodnia. I, i po prostu z tego wynikają u mnie obsuwy, tak? Yy, ale to na YouTube jest mnóstwo innych kanałów, które na pewno szybciutko Wam wrzucą to, co Was interesuje, więc możecie sobie zobaczyć. Jeśli chcielibyście zobaczyć jakieś niestandardowe ścieżki, dajcie znać w komentarzach. Może yy, ja mogłabym takie ogrywać. Na pewno mam pomysł na ciekawy sposób prowadzenia tych odcinków, ale nie powiem, bo mi ktoś odbierze yy, i będę go realizowała tylko z głosem. To już jestem pewna. Dobra, zobaczymy. trzydzieści jeden odcinków. Pożyjemy, zobaczymy. E, także co, ja sobie pilnuję, nie martwcie się, pilnuję sobie, które odcinki są bez głosu, które są z głosem, które kiedy się powinny pojawić. Mm, czasem pojawi się tak, czasem pojawi się inaczej, no trudno. Um, co? Ode mnie to na tyle. Dajcie znać, na które historie czekaliście najbardziej. Do usłyszenia niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!